Witam Was dzisiaj bez rady. Chciałem tylko Wam pokazać, że też potrafię dźwigać ciężary, ciężary, ponieważ ostatnio, jak Wam pokazywałem, udzielałem rady na temat treningu nóg, co niektórzy zarzucali mi, że sapałem, jakbym miał tam założone dwieście kilo, a według nich nie było nic tam za, założone. Dzisiaj specjalnie dla Was nakręciłem ten odcinek, żebyście zobaczyli, że ja też potrafię dźwigać. trzysta siedemdziesiąt kilo mam założone. Myślę, że parę razy podniosę, pomimo tego, że jestem na ostrej redukcji, bo jestem niecałe pięć tygodni przed zawodami. Jem po pięćdziesiąt gram ryżu tylko na posiłek. Także patrzcie. Starczy. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam. Hej.